Zgromadzenie Ogólne Organizacja Narodów Zjednoczonych zakończyło się w Nowym Jorku i przyniosło bardzo złe wieści dla Rosji. Nie mówię o tym, że Trump nazwał Rosję papierowym tygrysem, co rzeczywiście wydarzyło się po raz pierwszy. I nawet nie mówię o Polsce, która publicznie ogłosiła, że zestrzeli każdy rosyjski samolot, który wkroczy w polską przestrzeń powietrzną. To też się wydarzyło, to wszystko były złe wiadomości, ale najgorszą z nich była tajna broń, która według prezydenta Zełenskiego może zakończyć tę wojnę w ciągu kilku tygodni. I z tego co widać, wygląda na to, że prezydent Trump szykuje się, by przekazać ją Ukrainie. Posłuchajcie tego sami.
Jaka jest ta jedna wielka rzecz, namacalna rzecz, prawdziwa rzecz, niezwiązana z kwestiami społecznymi? Jedyna rzecz, której potrzebujesz od prezydenta Trumpa, żeby wygrać na polu bitwy.
Myślę, że prezydent Trump wie. Powiedziałem mu wczoraj, czego potrzebujemy. Jedną rzecz już mu powiedziałem.
Którą?
Nie powiem ci, która to była, ale powiem ci, że on powiedział, będziemy nad tym pracować.
Czy to był system broni, którego twoim zdaniem potrzebujesz?
Potrzebujemy tego. Swoją drogą potrzebujemy tego, ale to nie znaczy, że będziemy tego używać. Bo jeśli będziemy to mieli, myślę, że to dodatkowa presja na Putina, żeby usiadł do rozmów. Jest tylko jedna rzecz, którą prezydent Trump naprawdę może nam dać, używając jakichkolwiek systemów. Może powstrzymać Putina, wywrzeć presję, by zakończył wojnę i przeszedł do dyplomacji.
Teraz. Zanim zaczniecie pisać w komentarzach, że chodzi o broń nuklearną, to nieprawda. Potwierdzam to. Teraz. Oczywiście prezydent Zełenski nie chciał podać prawdziwej nazwy tej broni, bo w końcu to jest wojna. A podczas wojny chcesz zaskoczyć swoich wrogów na polu bitwy. Nie w wywiadzie. Niestety jednak zachodnie media nie przestrzegają tych zasad. I zaledwie kilka godzin po tym, jak prezydent Zełenski to powiedział, wiedzieliśmy już dokładnie, o jakim systemie mówił. Przed pokazaniem artykułu chciałbym zamieścić zastrzeżenie. Jest bardzo duża szansa, że ktoś z gabinetu prezydenta Zełenskiego mógł przekazać te informacje mediom, aby wywrzeć presję na Putinie. Zaraz o tym porozmawiamy. Ale zaledwie kilka godzin po tym wywiadzie ukazał się artykuł w Telegraph, który mówił o tym, że tym systemem broni były pociski Tomahawk. Jak wynika z artykułu na ekranie, prezydent Zełenski poprosił prezydenta Trumpa o pociski Tomahawk podczas prywatnego spotkania w Organizacji Narodów Zjednoczonych. Chciałbym wszystkim przypomnieć, to wtedy prezydent Trump opublikował niesławnego tweeta, po raz pierwszy nazywając Rosję papierowym tygrysem. I oczywiście wezwał Ukrainę do odzyskania całej ziemi, którą Rosja zajęła, Według źródeł, które uczestniczyły w tym spotkaniu, było to niezwykle pozytywne spotkanie między dwoma krajami. A teraz wydaje się, że to spotkanie zamieni się w naprawdę złe wieści dla Putina. Wkrótce po raporcie Telegraph Wall Street Journal poinformował, że Trump powiedział Zełenskiemu, iż rozważa dostarczenie Ukrainie broni dalekiego zasięgu, w tym pocisków Tomahawk. Oczywiście za chwilę przejdziemy do broni dalekiego zasięgu i tego, jak może ona zmienić sytuację na polu bitwy. Ale nie chodziło tylko o pociski, chodziło też o politykę. Widzisz, według tego artykułu Donald Trump teraz pozwala Ukrainie atakować cele na terytorium Rosji przy użyciu amerykańskiej broni, przy użyciu zachodniej broni. Jeśli śledziłeś tę wojnę w ostatnich latach, wiesz, że administracje Bidena i Trumpa blokowały Ukrainie użycie amerykańskiej broni przeciw Rosji. Obawiali się eskalacji. Cóż, wygląda na to, że prezydent Trump już się tym nie martwi. A wraz z tą zmianą polityki do Ukrainy mogą również trafić pociski manewrujące Tomahawk. Jest wiele korzyści z posiadania przez Ukrainę pocisków Tomahawk. Jedną z największych korzyści jest oczywiście to, że Kreml znajdzie się w zasięgu Ukrainy, gdy tylko otrzymają te pociski. Jestem pewien, że Putin siedzi w swoim bunkrze, przygotowując się do przetrwania ataków. A prezydent Zełenski tylko pogłębił jego paranoję, mówiąc to w swoim wywiadzie.
Zaatakowali biuro premiera, tak. On zaatakował. Więc co powiedziałbyś komuś, kto dziś pracuje na Kremlu? Powiedziałbyś mu, niech sprawdzi, gdzie jest najbliższy schron przeciwbombowy.
Przede wszystkim muszą wiedzieć, gdzie są schrony przeciwbombowe. Oni tego potrzebują. Jeśli nie zatrzymają wojny, i tak będą tego potrzebować. I muszą wiedzieć, że my na Ukrainie każdego dnia, każdego dnia będziemy odpowiadać. Jeśli nas zaatakują, odpowiemy im.
Rosja jak zwykle zrobi swoje i będzie mówić, że wszystko jest niesprawiedliwe. NATO jest w stanie wojny z Rosją, bo dostarcza Ukrainie broń. Cały czas całkowicie ignorując fakt, że Chiny, Iran i Korea Północna dostarczają broń Rosji. W rzeczywistości Iran i Korea Północna wysłały pociski balistyczne do rosyjskiej armii, które Rosja wykorzystała do atakowania celów na terenie Ukrainy. Ale kiedy sojusznicy Ukrainy robią to samo, Rosja chce mówić o eskalacji. To typowa rosyjska wojna informacyjna.
A tak przy okazji, pamiętajcie o tym, Rosja, Wielka Rosja zależy od Iranu i Korei Północnej, jeśli chodzi o amunicję i drony.
Okej, to daje Wam pewne wyobrażenie o stanie rosyjskiej gospodarki i przemysłu obronnego. To możliwe tylko dlatego, że nie zatrzymaliśmy eksportu rosyjskiej ropy i gazu do Chin i Indii.
Porozmawiajmy, jak pocisk Tomahawk zmienia pole bitwy. W końcu nie bez powodu nazywają go pociskiem, którego Putin boi się najbardziej. Widzisz, nowoczesny Tomahawk może uderzyć na odległość znacznie przekraczającą tysiąc mil, czyli prawie dwa tysiące kilometrów mę. Leci nisko, przez co trudniej go wykryć radarom obrony powietrznej. I wykorzystuje globalny system pozycjonowania, inercyjny system nawigacyjny oraz dopasowanie terenu, aby prześlizgnąć się przez obronę i trafić w umocniony cel z niezwykłą precyzją. Jestem pewien, że wiecie, iż Ukraina już posiada niektóre zachodnie pociski, takie jak A T A C M S i Storm Shadow. Wciąż istnieją znaczące różnice między Tomahawkiem a pociskami już posiadanymi przez Ukrainę. A T A C M S to szybkie pociski balistyczne krótkiego i średniego zasięgu, używane do tłumienia działań na polu bitwy i atakowania magazynów. Są naddźwiękowe i świetnie nadają się do zwalczania celów wymagających szybkiej reakcji, ale mają jeden poważny problem. To ich zasięg. Ich zasięg jest ograniczony. Nie sięgają głęboko do rosyjskich centrów logistycznych. Mają też brytyjskie pociski Storm Shadow, a Storm Shadow ma większy zasięg niż ATACMS. Ale żaden z nich tak naprawdę nie ma zasięgu wystarczająco głębokiego, by uderzyć w ważne rosyjskie cele. Ponadto te pociski mają bardzo krótki zasięg. Zanim kraje zachodnie zatwierdziły użycie tych pocisków, Rosja była w stanie przenieść ważną infrastrukturę, taką jak bazy lotnicze i centra logistyczne, poza zasięg tych pocisków. Ale w przypadku Tomahawka to będzie znacznie trudniejsze, ponieważ Tomahawk nie ma zasięgu stu mil, lecz tysiąca mil. To stawia Kreml w zasięgu Tomahawka, ale mało prawdopodobne, by Ukraina faktycznie go użyła przeciwko Kremlowi. Bardziej prawdopodobne są ataki na logistyczne i przemysłowe centra, które wcześniej były poza zasięgiem, a teraz już nie. Obejmowałoby to główne bazy rosyjskie, duże składy amunicji i paliwa, warsztaty naprawcze, kluczowe węzły kolejowe oraz centra przemysłowe wspierające rosyjską machinę wojenną. Uderzenie w nie opóźniłoby dostawy. Tępe ofensywy wywierają presję polityczną na Moskwę, co jest dokładnie celem strategii eskalacji w celu deeskalacji. I na dodatek, jak wspomnieliśmy, Tomahawk ma tak duży zasięg, że dla Rosji będzie praktycznie niemożliwe przeniesienie wszystkiego poza jego zasięg. Tak jak zrobili z Atacamsami i Storm Shadow. Widzisz, na tym polega duży problem. Jeśli my to wiemy, wiedzą to także Rosjanie i Ukraińcy.
Właśnie dlatego istnieje szansa, że Putin może faktycznie usiąść do stołu negocjacyjnego, zanim Ukraina faktycznie użyje tej rakiety. Sama obecność tej broni na Ukrainie wywarłaby presję na rosyjską gospodarkę, zmuszając Putina do negocjacji. Wiem, co niektórzy powiedzą i może mają rację, że to jest mrzonka, oczekiwać, że Rosja usiądzie do stołu negocjacyjnego tylko z powodu groźby. W końcu widzieliśmy, jak Putin poświęcił milion Rosjan, żeby zdobyć zaledwie kilka procent Ukrainy. Ale znowu, żeby być adwokatem diabła w tej dyskusji, Rosja spędziła cały dzień przekonując, że nie jest papierowym tygrysem, bo jest niedźwiedziem. Wyobraź sobie, że podczas wojny, gdy Rosja traci tysiące ludzi tygodniowo, urzędnicy kłócą się, czy są papierowym tygrysem, czy niedźwiedziem. Nie tylko ja jestem tym zszokowany, nawet urzędnicy NATO są tym zszokowani. Posłuchaj sam.
Dwa dni temu wspomniał o Rosji. Nazwali go papierowym tygrysem, a Rosjanie cały dzień powtarzali: nie jesteśmy papierowym tygrysem, jesteśmy niedźwiedziem. Hej, jeśli jesteś niedźwiedziem, wszyscy to zauważą, więc nie musisz tłumaczyć. Pewnie więc nie są. Prawdopodobnie prezydent miał rację i to zabolało na Kremlu, a być może nawet na najwyższych szczeblach Kremla.
Po Zgromadzeniu Ogólnym Organizacja Narodów Zjednoczonych prezydent Trump spotkał się też z prezydentem Turcji Erdoganem. Spotkanie odbyło się w Białym Domu, w gabinecie owalnym. Tam usłyszeliśmy kolejne komentarze prezydenta Trumpa o pogorszeniu rosyjskiej gospodarki. Oto jego słowa.
Nigdy nikogo nie nazwę papierowym tygrysem. Ale Rosja wydała miliony i miliony dolarów na bomby, pociski, amunicję i ludzkie życie. Ich życie. I praktycznie nie zdobyli żadnych terenów. Myślę, że czas przestać. Naprawdę tak uważam.
Oczywiście najlepszym rozwiązaniem jest kontynuowanie presji i zwiększanie uścisku na rosyjskiej gospodarce. To oznacza, że musimy podwoić wysiłki w odcinaniu rosyjskich źródeł finansowania, wywrzeć presję na Indie, Chiny, Brazylię, Węgry i Turcję, które kupując rosyjską ropę pośrednio finansują machinę wojenną Putina. Jeśli Turcja przestanie kupować rosyjski olej napędowy, Rosja będzie miała poważny problem, bo turecka gospodarka zużywa dużo rosyjskiego diesla. Więc jeśli ten dopływ pieniędzy zostanie odcięty, to stworzy prawdziwe problemy dla Putina w krótkim okresie. Putin liczy, że przetrwa w długim okresie, ale te problemy pojawią się w ciągu roku i będzie musiał się z nimi zmierzyć. O tym wspomniał prezydent Trump, gdy obok siedział prezydent Erdogan.
Mogę ci powiedzieć, że prezydent Erdogan jest bardzo szanowany przez obu. Wszyscy szanują Erdogana, naprawdę szanują Erdogana. Ja też i myślę, że jeśli będzie chciał, może mieć duży wpływ. W tej chwili jest bardzo neutralny, lubi być neutralny. Czy ja też lubię być neutralny? Ale jeśli by się zaangażował, najlepszą rzeczą, jaką mógłby zrobić, to przestać kupować ropę i gaz z Rosji. Gdyby to zrobił, byłoby to chyba najlepsze rozwiązanie. Zna Putina tak jak ja.
YouTube właśnie ogłosił niesamowitą wiadomość. Płaci twórcom sześćdziesiąt cztery miliony dolarów dziennie. Dlaczego? Cóż, ponieważ YouTube nie ma wystarczającej liczby twórców. Dlatego na stronie głównej widzisz filmy z mniej niż tysiącem wyświetleń, jak ten tutaj. Oczywiście to nie znaczy, że każdy powinien założyć kanał. Jeśli myślałeś o założeniu kanału na YouTube, zwłaszcza bez pokazywania twarzy, teraz to świetny moment. YouTube codziennie wypłaca twórcom miliony dolarów i promuje nowe oraz mniejsze kanały bardziej niż kiedykolwiek wcześniej. Jestem pewien, że masz wiele pytań o rozpoczęcie i rozwój kanału. Często otrzymujemy od Was pytania mailowo. Postanowiliśmy zebrać wszystkie nasze porady o YouTube w jednym darmowym filmie na YouTube. Jeśli chcesz założyć własny kanał, obejrzyj ten film na YouTube, klikając link w opisie lub kartę na ekranie.